Dzień dobry, Herbalife! Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Konrad Szałkiewicz i od dwunastu lat pełnię funkcję dyrektora generalnego i członka zarządu Herbalife Nutrition w Polsce, w Czechach i na Słowacji. Wraz z moim zespołem odpowiadam za rozwój firmy i wsparcie dystrybutorów i ich klientów na tych rynkach. Tak jak w przypadku milionów naszych klientów i dystrybutorów, Herbalife pozytywnie wpłynął również na moje życie i życie moich bliskich. Zmieniłem swój sposób odżywiania i styl życia, a dzięki wspaniałym produktom i aktywności fizycznej mam o wiele więcej energii. Dziś chcę Wam opowiedzieć, dlaczego uważam, że Herbalife jest niezwykłą firmą, z którą warto związać się na dłużej. Przyszło nam żyć w czasach dużej niepewności, stresu i obawy o przyszłość. W takich chwilach ważne jest, aby oprócz rodziny i przyjaciół mieć partnerów, którym ufamy i którzy dają nam poczucie pewności i spokoju. A Herbalife jest takim partnerem. Jednym z powodów, dla których jestem tak spokojny o los tej firmy, to liderzy Herbalife Nutrition. Dziś od niektórych z nich usłyszycie rady, wskazówki i inspiracje. Ale będziecie też słyszeć swój wewnętrzny głos. Głos, który spyta Was, czy jesteście gotowi, by zrobić kolejny krok, by podjąć kolejną decyzję i w pełni zaangażować się w biznes. W ciągu naszej czterdziestotrzyletniej historii doświadczyliśmy wielu wyzwań i kryzysów. Przez wszystkie z nich przeszliśmy z sukcesem. Wszystkie one uczyniły nas jeszcze silniejszą, większą i lepszą firmą. Firma powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku dzięki wyjątkowemu człowiekowi, który miał wizję zbudowania globalnej społeczności, która pozytywnie zmieni świat. Dziś jesteśmy taką firmą, dzięki milionom naszych klientów i dystrybutorów na całym świecie. Na czele firmy ponownie zasiadł prezes i dyrektor generalny Michael O. Johnson, który w ciągu ostatnich piętnastu lat urzeczywistnił wizję naszego założyciela, czyniąc Herbalife marką globalną. Dziś nasze produkty są dostępne w dziewięćdziesięciu pięciu krajach świata. Według renomowanego ośrodka badawczego Euromonitor jesteśmy marką numer jeden wśród produktów zastępujących posiłek do kontroli masy ciała, numer jeden wśród produktów do kontroli masy ciała i well-being oraz numer jeden w kategorii odżywiania wspierającego dobre samopoczucie i aktywny styl życia. Każdego dnia nasi klienci i partnerzy konsumują ponad pięć milionów koktajli, między innymi w ponad siedemdziesięciu pięciu tysiącach klubów odżywiania na całym świecie.
Ale wiecie co? My się dopiero rozkręcamy. W Polsce Herbalife jest obecny od dwudziestu dziewięciu lat. Od jedenastu lat w bardzo stabilny sposób wzmacniamy swoją pozycję na rynku. Zdobywamy coraz większą rzeszę klientów i dystrybutorów, notując kolejne rekordy sprzedaży. Przyszłość zaczyna się dzisiaj dla każdego z Was. Właśnie teraz mamy czas nowych trendów i wynikających z nich możliwości. Świat trawi epidemia otyłości i coraz więcej ludzi potrzebuje Waszej pomocy. Spora część społeczeństwa próbuje wrócić do formy po okresie pandemii i izolacji. Dzięki Waszej pasji, determinacji, edukacji i produktom możecie pomagać tym ludziom. Ludzie chcą pozostać zdrowi, żyć dłużej, czuć się młodziej. Wielu z nich szuka sprawdzonych rozwiązań, które im to umożliwią, a właśnie Herbalife oferuje takie rozwiązania. Również od dłuższego czasu obserwujemy wyraźny, rosnący trend